Chciałbym cię zapytać, jaki masz stosunek do akcji Wisła?
Kocham akcję Wisła. Proszę Państwa, ludzie, którzy podjęli decyzję, żeby zrobić porządek z Ukraińcami, tak naprawdę po pierwsze uratowali życie tym Ukraińcom, bo ukraińska powstańcza armia, jak ją zwał, mordowałaby ich równo, ponieważ była dla banderowców naturalnym zapleczem. Ktoś musiał to karmić, opierać, obszywać. A podejrzewam, że nie wszyscy chętnie chcieli to robić, więc jak ktoś nie chciał, no to pod ścianę albo siekierą w łeb. To po pierwsze. Po drugie, uratowali życie całej ogromnej ilości Polakom, ponieważ jak zostali rozproszeni Ukraińcy, to przestała istnieć banderowska bandyterka, partyzantka, czy jak ją tam zwał. No każde pozytywne słowo nie przystaje do tego łajdactwa. No. W każdym razie jest jeden błąd. No, trzeba było tych ludzi wyrzucić z Polski. Niestety. W 1981 roku rozmawiałem z łączniczką Narodowych Sił Zbrojnych, która miała grubo po 80 już wtedy. A byłem młodym chłopakiem, miałem 21 lat, niespełna. I ona mi powiedziała tak: synku, w Polsce mamy piątą i szóstą kolumnę. I ja mówię, piąta to rozpoznaje niemiecka, a szósta to jaka? A szósta to ukraińska. Ja mówię, jak to? I ona mówi, że Ukraińcy, czy Rusini, właściwie poprawna nazwa powinna być Rusini, którzy zostali wywiezieni, przypominam, nie w bydlęcych wagonach, nie w warunkach urągających ludzkiej godności, ale w wagonach osobowych. Często zmienili swój status społeczny na lepszy, bo przeprowadzili się na żyźniejsze gleby, na murowane domy, na ładniejsze obejścia. Tak, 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 tak. Na Pomorze Zachodnie, na Mazury, na Dolny Śląsk. Oni kultywowali swoją narodowość. Przenikały również do nich, bo przecież nie łudźmy się, nie przestała istnieć ukraińska powstańcza armia. Funkcjonariusze ukraińskiej powstańczej armii cały czas działali i funkcjonariusz zawsze będzie miał wpływ na zwykłego człowieka. A funkcjonariusz jest szkolony, ma pieniądze, wie co ma robić, zastrasza, egzekwuje. I ta szósta kolumna i piąta kolumna. Pani łączniczka Narodowych Sił Zbrojnych mówi, wiesz jak to działa?
Jeżeli działania władz lokalnych, samorządowych wydają się jakieś niezrozumiałe, obłędne, to jeśli przyłożysz, że ta władza to mogą być kryptoniemcy i kryptoukraińcy, to wszystko stanie się jasne. Dlatego Dmowski, który chciał, żeby Polska była państwem jednonarodowym, bez mniejszości, to jest największa wartość, jaka nam się mogła w historii naszej przytrafić. Jedność narodu. Jedność. Naród, jak to teraz nasi wrogowie mówią, homogeniczny. Tak jest. Cieszmy się, homogeniczny naród. Żadne multikulti. Żadne. Przy czym przy Ukraińcach to dalej jeszcze są biali ludzie, chrześcijanie i Słowianie. Rusini, tak? Tylko problem Bandery musiał być zlikwidowany. Nie został zlikwidowany do końca. Jak widzimy, przetrwalnikowa, ten robak przetrwał, podlany trochę amerykańskimi dolarami. Przypominam, Wiktoria Nuland, Majdan, 5 miliardów dolarów. Podlane to wszystko ich propagandą i eksplodował. I co? Ile? 10, 12, 15, 17% terroryzuje resztę narodu? Tak, terroryzuje i osiąga skutek. Osiąga skutek. Niestety tak jest. Bo na nasze szczęście Amerykanie to głąby, to nieuki, to tumany. I dla takiej Wiktorii Nuland, która przyznała się, że to oni dali te 5 miliardów na budowę społeczeństwa otwartego, dla niej rzeź wołyńska nie miała żadnego znaczenia. Sojusz polsko-ukraiński nie wyszedł Amerykanom, bo Polacy za banderowską Ukrainę się bić nie będą nigdy. Nigdy. I tu się omsknęło, bo gdyby nie było rzezi wołyńskiej, to prawdopodobnie nasze wojska już by w Donbasie się biły z Rosjanami. Tak jest. I byłaby tragedia. Wiele razy mówiłem, duchy tych pomordowanych ludzi to są aniołowie stróżowie naszego pokoju. Aniołowie stróżowie naszego pokoju. Więc akcja Wisła, rewelacja. Hańba natomiast, że w 90. latach senatorowie polscy podjęli ustawę potępiającą akcję Wisła. Wyrwali się, potępili, no i mamy problem. Mamy problem, a prezydent samozwańczy Poroszenko, bo tak go trzeba traktować, mówi, że tysiące ofiar, że to ludobójstwo i takie tam różne. Ludobójstwo to by było, gdybyśmy przełożyli kalkę. I tak jak robili banderowcy, my byśmy zrobili z tymi Rusinami. I wymordowalibyśmy ich wszystkich. To by było ludobójstwo.
Naród jak pięść. W tej pięści 5 palców, ale naród. Wiadomo, nie jesteśmy jednakowi, ale co nas łączy? Język. Myślenie po polsku nas łączy. Literatura polska nas łączy. Możemy się nie lubić jak wściekłe psy, ale jesteśmy Polakami i w chwilach trudnych scalamy się. Ja to widzę na manifestacjach z policjantami. Jak policja stoi po naszej stronie, to czuć, oni nie muszą nic robić, ale to czuć. Jeszcze policja jest naprawdę bezpośrednim ramieniem obronnym naszej sprawy narodowej. Przychodźcie tu, składajcie tu kwiaty, palcie tu znicze. Warto, warto dawać świadectwo. A na Bródnie jest grób Dmowskiego. Bardzo ładnie zrobiony. Z wielką tablicą żeliwną, z odlanymi jego tezami Dmowskiego. Tam też warto przyjść. Warto przyjść. Nikomu nie życzę, żeby chodził na cmentarz, ale jak już tam jesteś, to kup znicz i zapal Dmowskiemu. Bez jego mózgu, bez jego wielkości geniusza cieniutko by było. Cieniutko. Bo czyn to czyn, ale myśl i duch. Czyn bez myśli i ducha nic nie wart. To emisariusze narodowej demokracji z pastuchami na łąki chodzili i edukowali na polskość. Nie byłoby czego zbierać w 18 roku, w 14 roku nie byłoby czego zbierać. Ta klęska po 63 roku, po powstaniu styczniowym, jak po wybuchu bomby. Jak to mówił? Czołem Wielkiej Polsce.